W tym filmie zaprezentujemy Państwu sposób wykonywania imitacji deski w postaci odcisku w masie na bazie cementu przy pomocy produktów Bolix. Na potrzeby filmu wykorzystaliśmy makietę szkoleniową. Zaleca się wykonywanie elementów dekoracyjnych na samym początku, przed nałożeniem tynku na pozostałej części budynku. Tynk powinien być nakładany wyłącznie przez wykwalifikowanego i doświadczonego wykonawcę. Przystępując do realizacji, pamiętajmy, by nie zapomnieć o zasadach bezpieczeństwa i higieny pracy. Do wykonania prac będą potrzebne dwie osoby. Przed przystąpieniem do realizacji należy zaopatrzyć się w następujące narzędzia i produkty. Przed otwarciem należy delikatnie wstrząsnąć pojemnikiem. Następnie preparat przelewamy do wiadra i przy pomocy pędzla rozprowadzamy równomiernie po powierzchni elewacji w celu ograniczenia i wyrównania chłonności. Czas schnięcia preparatu powinien wynosić nie mniej niż dwie godziny w optymalnych warunkach. Odpowiednią odmierzoną ilość wody wlewamy do wiadra, w którym będziemy mieszać zaprawę. Proporcje należy dostosować do wielkości powierzchni, na której pracujemy, zgodnie z instrukcjami zawartymi na opakowaniu. Zawartość opakowania Bolix W S należy wsypać do pojemnika z odmierzoną wodą i dokładnie wymieszać mieszadłem wolnoobrotowym, aż do uzyskania jednolitej konsystencji. W tym kroku warto zaangażować asystenta do pomocy. Po upływie pięciu minut i ponownym wymieszaniu zaprawa jest gotowa do użycia. Należy nałożyć zaprawę Bolix W S i przeczesać pacą zębatą. Następnie wygładzić gładką pacą. Zalecana grubość warstwy to około od trzech do czterech milimetrów. Po nałożeniu zaprawy odczekać około pięć minut w warunkach optymalnych. Nie można dopuścić, by zaprawa tynkarska zdążyła zaschnąć. Z drugiej strony zbyt szybkie wykonanie odcisku może skutkować przyklejeniem formy silikonowej. Dla pewności możemy przyłożyć dłoń do elewacji. Tynk nie powinien pozostawić śladu na rękawiczce. Przed każdym odciśnięciem szablon silikonowy powinien być zwilżony czystą wodą z dodatkiem detergentu Bolix C L N. Stempel należy zamoczyć, a po wyjęciu zwinąć w rulon gładką stroną do wewnątrz. Następnie przyłożyć do elewacji i odciskając stopniowo rozwijać, jednocześnie dociskając przy pomocy wałka malarskiego. Na każdym poziomie stosujemy inny stempel, by uniknąć powtarzalności tekstury.
Przed każdym użyciem stempel należy ponownie namoczyć w wodzie. Nałożoną wyprawę tynkarską pozostawiamy do wyschnięcia na minimum dwadzieścia cztery godziny. Gdy ściana jest sucha, przystępujemy do odmierzania granic desek. Następnie przy użyciu łaty oraz drapaka do fug oddzielamy poszczególne deski. Zabieg ten pozwala uzyskać bardziej wiarygodny efekt drewna na elewacji. Kolejny etap to gruntowanie powierzchni preparatem Bolix T. Preparat ogranicza chłonność podłoża i ułatwia aplikację preparatu lazurującego Bolix Deco Lazur. Przed zastosowaniem obu preparatów należy ponownie zabezpieczyć gruntowaną powierzchnię. Po wyschnięciu preparatu Bolix T należy nałożyć preparat Bolix Deco Lazur, a następnie jeszcze mokrą warstwę przetrzeć pacą z podbiciem gumowym. Czas schnięcia preparatu w optymalnych warunkach pogodowych wynosi co najmniej dwie godziny. Uzyskana powłoka będzie miała matowe wykończenie. Opcjonalnie w celu uzyskania połyskującej powierzchni można zastosować preparat Bolix O M.